Cześć, siemano widzowie, z tej strony Jakub Gra i witam was w nowej serii na kanale. Tym razem będą to skiny w Minecraft. Oczywiście weźmiemy sobie 10 najpopularniejszych z danego okresu, załóżmy na dzień dzisiejszy tygodnia, bo zakładam, że co tydzień będę robił taką serię. Także każdego tygodnia zapraszam do odcinka, w którym pokażę 10 najpopularniejszych na ten moment skinów w Minecraft. Oczywiście, moi drodzy, subujemy dla zasięgów, lajkujemy ten film i piszemy w komentarzu, który skin z tego odcinka podobał Wam się najbardziej. Jestem bardzo ciekaw, który z nich wybierzecie, a tymczasem przechodzimy do odcinka. Numer 10 to Huevember dzień drugi Wake Me Up. Jest to skin użytkownika Michiru, który zdecydował się zrobić taką listopadową serię skinów. Każdego dnia wypuszcza nowy skin oparty o nową grafikę. Na ten moment ten skin uzyskał w przeciągu 3 dni 100 diamentów, 58 followów, 12 pobrań i aż 10 komentarzy. Numer 9 to Neonowy Diabeł. Dlaczego Neonowy Diabeł? Tak stwierdziłem, że będzie się nazywał. Jest to skin, który w ciągu 13 dni pobrało 777 graczy Minecrafta. Jest to bardzo pokaźny wynik. Także przedstawiam wam Neonowego Diabła i przechodzimy do ósemki. Kolejny skin w naszym zestawieniu to Caliente. To coś z francuskiego doczytałem z komentarzy. W każdym razie przygotował go użytkownik Aquarelles i na dzień dzisiejszy ma on 500 prawie viewsów, 497, uzyskał 94 diamenty, 51 followów i aż 66 pobrań. 4 dni. To całkiem solidny wynik. Numer 7 to Dark. Dark w ciągu 9 dni zebrał 912 zwolenników. Całkiem pokaźna liczba. Jeśli lubicie mroczne skiny, takie bardzo mroczne, no to Dark zdecydowanie jest dla Was. Numer 6 to poobottom. Poobottom to jest taki prosty, śmieszny skin z fajnymi cieniami. Wykonany przez Spuklikał, no i w ciągu 7 dni zebrał 635 viewsów, co jest całkiem sporo, 59 pobrań, 98 diamentów i 52 followy. Co ciekawe, jest aż 16 komentarzy. Jak na taki prosty skin, to całkiem fajny wynik. Numer 5 to Biały Ninja. Co muszę przyznać, ten skin mnie bardzo zaciekawił. Pomimo swojej prostoty jest całkiem solidnie wykonany, w sensie robi wrażenie. W sensie patrzysz na niego i mówisz, wow, fajny skinek. W każdym razie na niego chętkę miało aż 1019 osób w ciągu 11 dni. To jest mega dobry wynik. Także komu się podoba, zapraszam do opisu.
Okej, numer 4, teraz wchodzimy na naprawdę wysokie obroty. Tutaj widzimy jiangshi Cute Collab. Domyślam się, że to jest collab z jakimś innym, oczywiście jest to collab z Terminant, do której autorka Candy zaprasza bardzo serdecznie. Skin ten w ciągu 5 dni zdobył 119 diamentów, 63 followy, 35 pobrań i 564 viewsy. Także no mega, mega spoko wynik, w szczególności jeżeli patrzymy na te diamenty i followy. Także mi to zajeżdża, mega mango anime, nic do tego nie mam, także komu się podoba, <laughs> standardowo zapraszam do opisu. Numer 3 to Lumi autorstwa Michiru, którego już znamy z poprzedniego skina, bodajże 10. Lumi zdobyła w ciągu 6 dni 109 diamentów, 66 followów, 9 komentarzy i 22 pobrania. Ponadto zdobył 600, prawie 640 viewsów, także całkiem pokaźny wynik. Oprócz tego przedstawił bardzo ciekawą historię postaci, skąd pomysł na nią, ile ma wzrostu, <laughs> ile waży, i jaki jest jej wiek, po prostu chapeau bas. Także chętnych do sprawdzenia historii zapraszam do opisu. A pobrany na miejscu drugim 1444 razy, zapewne przez same dziewczyny, to damska, neonowa wersja diabełka sprzed kilku chwil. Wygląda całkiem fajnie, ale szału nie ma. W każdym razie nie mi oceniać, to nie mój styl. No i numer 1. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, ale ja rozumiem, że ludzie lubią trollować, ale w ciągu 27 dni ten skin pobrano 2758 razy. Mi po prostu zabrakło słów, także zapraszam do pobierania. Wszystkie oczywiście linki macie w opisie, do każdego skinka. Ja oczywiście zapraszam do lajkowania, subowania tego kanału. Napiszcie oczywiście koniecznie w komentarzu, który ze skinów wam się podoba najbardziej. No i jak wam się spodoba i zobaczę, że jest dużo lajków pod filmem i komentarzy, to zrobię kolejne, kolejne zestawienie. Także z tej strony Jakub Gra. Na razie. Cześć.